Cześć, witam Was dzisiaj w nieco odmiennym odcinku, a odmiennym dlatego, że tym razem nie będzie żadnych hitów. To nie będą polecajki ani rekomendacje, a wręcz przeciwnie, dzisiaj będzie o bublach. Trochę sobie ponarzekam, trochę poodradzam, ale chcę zwrócić Waszą uwagę na jakieś konkretne produkty albo ich grupy, tak żebyście nie marnowali swoich pieniędzy na kolejnych zakupach. Także zaczynamy, a na pierwszy ogień idzie żywność z grupy Superfoods. Superfoods to inaczej superżywność i tym mianem określamy produkty o wysokiej gęstości odżywczej. Co to oznacza w praktyce? Że z małej porcji możemy wyciągnąć naprawdę wiele dobrego, zarówno pod kątem witamin, jak i składników mineralnych, błonnika, polifenoli i innych związków biologicznie czynnych, także to jest jak najbardziej ok i w cenie. Natomiast jeżeli właśnie mówimy o tej cenie, no to takie produkty są drogie, po prostu, nawet bardzo, w zależności od rodzaju, bo tak naprawdę nie ma jednej konkretnej listy, czym jest superfoods. Także zamiast kombinować, nie wiem, ze śniadaniem w postaci komosanki z michunką i jagodami acai, która oczywiście będzie bombą zdrowia, no to po prostu postawcie na normalne, zdrowe produkty, konwencjonalne, łatwo dostępne, a dalej prozdrowotne. I to będzie liczyło się dużo bardziej niż fakt, że od czasu do czasu wprowadzicie do swojej diety takie udziwnienia. Jeżeli chodzi o takie nasze polskie rodzime superfoods, no to tym mianem określa się na przykład siemię lniane, aronię, czarną porzeczkę, rokitnik, a nawet cebulę czy czosnek. Zauważyłam też, że często wymagamy od takiej żywności, że ona nas w jakiś sposób uzdrowi, uleczy, a tak naprawdę bez zadbania o dobre fundamenty, o zdrowe nawyki, fajny styl życia, aktywność fizyczną, o higienę snu, o zarządzanie stresem, no to to, że będziecie sobie robić raz w tygodniu szejka z zielonym młodym jęczmieniem, naprawdę niewiele wniesie, jeżeli chodzi o Wasz stan zdrowia. Kolejna grupa produktów, na które chcę zwrócić Waszą uwagę, to wszelkiego rodzaju przyprawy pod tytułem cukier z czymś tam. A mianowicie jakaś przyprawa do piernika, przyprawa do kawy i generalnie właśnie dużo takich słodkich opcji. No, one składają się naprawdę czasami w 80% tylko i wyłącznie z cukru i jakieś tam domieszki cynamonu, kardamonu i tym podobnych, więc naprawdę nie ma sensu płacić, nie wiem, 4 zł za 30 gramów cukru. Absolutnie naprawdę szanujcie swoje pieniądze. I tak samo chciałabym zwrócić Waszą uwagę na wszelkiego rodzaju takie gotowe sosy sałatkowe w saszetkach. Nie te w tubkach do wyciskania, tylko w saszetkach do wymieszania tam z wodą czy z olejem. To jest głównie cukier z solą, bo te dwa składniki zazwyczaj są na pierwszym miejscu w składzie. Do tego trochę jeszcze innego oleju i na przykład, nie wiem, 5% koperku, a kupujecie sos koperkowo-ziołowy. No to chyba coś jest tutaj nie tak, prawda? Wymieszanie samodzielnie w domu oliwy z koperkiem, z czosnkiem, z sokiem cytryny, solą i pieprzem No, myślę, że zajmie Wam mniej więcej tyle samo czasu, co właśnie przygotowanie takiego sosu z saszetki. Kolejny produkt może być dla co po niektórych małym zaskoczeniem, mianowicie będę mówiła o siemieniu lnianym, tyle że w wersji odtłuszczonej. I naprawdę nie warto go spożywać. A dlaczego? Siemię lniane spożywamy głównie, oczywiście nie tylko, ale głównie ze względu na zawarty w nim kwas alfa-linolenowy. Jeżeli kupujemy wersję odtłuszczoną, to pozbawiamy go tego, co tak naprawdę najcenniejsze, więc absolutnie nie ma to większego sensu. Kwasy omega-3 też są bardzo niestabilne, są wrażliwe na ciepło, są wrażliwe na światło i tak naprawdę nie wiemy, w jakich warunkach takie siemię lniane już zmielone było wcześniej przechowywane, więc ten tłuszcz, pozostałość tłuszczu, którą kupujemy, może być już równie dobrze zjełczała. No, tego jeść nie chcemy. Siemię lniane kupujcie najlepiej w całości i albo namaczajcie je przed spożyciem, albo mielcie i to mielenie jest właśnie najbardziej optymalną opcją, jeżeli chodzi o spożywanie siemienia lnianego. Takie mielone siemię lniane w domu można przechowywać mniej więcej do tygodnia, najlepiej właśnie w miejscu zacienionym i w miejscu, gdzie jest chłodno. Oczywiście nie musi to być lodówka, ale zwracam uwagę na to, żeby po prostu nie kłaść go do szafki, która na przykład cały czas jest narażona na jakąś parę z gotowania. Także pamiętajcie i nie kupujcie siemienia lnianego odtłuszczonego, bo nie będzie ono miało takich wartości, jakich po prostu od niego oczekujecie. Wszyscy wiemy, że sól w diecie należy ograniczyć, bo często mamy tendencję, że spożywamy jej za dużo, zarówno takiej na łyżeczce, jak i w produktach spożywczych, na przykład w pieczywie, w serze żółtym, w sosie sojowym, płatkach kukurydzianych itd. Poniekąd innym powodem, oprócz smaku, dla którego spożywamy sól, jest fakt, że jest ona fortyfikowana jodem, a to pierwiastek niezbędny do prawidłowej pracy gruczołu tarczowego. O ile Wasza dieta nie obfituje w algi czy w ryby, no to jesteście narażeni na jego niedobór, bo należymy do kraju, w którym takie naturalne zasoby tego pierwiastka są dosyć mocno ograniczone i właśnie przez to jako populacja w latach 90. wykazywaliśmy naprawdę duże niedobory. Oczywiście szybko właśnie zaczęto coś z tym robić, no i po wprowadzeniu takiej procedury fortyfikacji soli to oczywiście już się zmieniło i już jest wszystko w normie. Często właśnie z racji takich trendów żywieniowych, no to decydujemy się na zamienienie takiej soli kuchennej na przykład na popularną sól kłodawską czy sól himalajską, która tam będzie jeszcze miała inne składniki mineralne. I to jest ok, ale właśnie zazwyczaj te rodzaje soli nie są jodowane. Więc pamiętajcie, że oczywiście plusem soli himalajskiej jest to, że ma właśnie jeszcze inne składniki mineralne, ale sól niekoniecznie powinna być ich źródłem w diecie. My w ciągu dnia jemy jeszcze dużo innych składników i spokojnie możemy sobie właśnie dostarczyć je z innego pożywienia, aniżeli z soli, ale jeżeli już naprawdę chcecie spożywać właśnie tę sól himalajską, No to teraz możecie już kupić wersję fortyfikowaną i pamiętajcie właśnie, że jeżeli kupujecie jakąś sól, mimo tego, że ona jest, nie wiem, modna w trendach, bądź po prostu chcecie spróbować jakiegoś innego rodzaju, no to pamiętajcie właśnie, żeby zwracać uwagę, żeby była jodowana, bo to jest naprawdę bardzo istotne. Marzyłabym o tym, żeby słodkie napoje gazowane zniknęły całkiem z półek sklepowych, no bo naprawdę po co to komu? W wolnym tłumaczeniu jest to woda z cukrem, z dużą ilością cukru, pustych kalorii, z barwnikiem i z dwutlenkiem węgla, który oczywiście sprawia, że to jest gazowane, ale daje też takie złudne uczucie orzeźwienia, jeszcze właśnie jak taki napój jest w lecie bardzo dobrze schłodzony, więc pijemy go więcej i więcej i dostarczamy sobie więcej tego cukru i jeszcze więcej. No generalnie jest to takie niekończące się błędne koło. Teraz mamy dostępne też wersje zero, odpowiedniki, które będą dużo lepszym wyborem. Są one słodzone słodzikami, które są w 100% bezpieczne, no chyba że macie tendencję do tego, że pijecie naprawdę kilka litrów dziennie takich napojów, ale wtedy to już warto wdrożyć inne kroki i zastanowić się, czy faktycznie jest to tak ważny fundament waszej diety, że należy je spożywać w takich ilościach. Dysponujemy także danymi naukowymi, które mówią nam, że napoje zero mogą pomóc w odchudzaniu. A dlaczego? Prawdopodobnie pijąc taki napój w okolicach południa będziemy mieć mniejszą ochotę na deser po obiedzie, także i wilk syty, i owca cała. Kolejna grupa produktów, na którą chcę zwrócić uwagę, to napoje roślinne niewzbogacane wapniem. Jak wiemy, nabiał krowi jest naprawdę genialnym źródłem wapnia, też ze względu na optymalny stosunek wapnia do fosforu, dlatego dobrze go przyswajamy. Jeżeli chodzi o napoje roślinne, no to często zamieniamy je w naszej diecie, zwłaszcza roślinnej, w proporcji 1 do 1. Jeżeli ta dieta nie jest dobrze zbilansowana i nie jest bogata w roślinne źródła wapnia z innych produktów, bądź nawet z wody wysokomineralizowanej, to może się okazać, że właśnie narazimy się na jakieś niedobory tego pierwiastka. Więc kupując napoje roślinne, zwracajcie uwagę na to, żeby właśnie były odpowiednikiem tego nabiału krowiego pod kątem wartości odżywczych. Chodzi mi tutaj o ten wapń. No i patrzcie właśnie, czy jest on tam dodany, a jeżeli jest, to przed spożyciem taki napój po prostu należy wstrząsnąć, bo ten wapń zazwyczaj osadza się na dnie. I dalej powracam do tematu cukru, czyli żelki witaminowe dla dzieci i lizaczki tego typu. Moi drodzy, to, że coś należy do asortymentu aptecznego, naprawdę nie znaczy, że ma właściwości prozdrowotne. Kupując takie produkty, zazwyczaj kupujecie cukier z jakąś multiwitaminą, a żelki tudzież lizaki nie powinny być źródłem witamin i składników mineralnych w diecie dziecka. Bo te role powinny pełnić warzywa, owoce, pełne ziarno, strączki, dobre tłuszcze, orzechy, nasiona pestki i tym podobne. Więc to są słodycze, <laughs> nie produkty prozdrowotne. I nie uczcie właśnie dziecka, że to one są źródłem tych witamin w jego diecie, no bo dziecko widzi coś słodkiego, widzi coś kolorowego, więc będzie jakby dążyło do tego, żeby rodzic to kupił, a to naprawdę absolutnie nie jest dobra praktyka i jest to po prostu strata pieniędzy, a przy okazji może właśnie doprowadzić do zbudowania jakichś złych nawyków. Ostatni słodki element dzisiejszego zestawienia to słodycze bio-eko. To, że kupujemy ciasteczka, które mają w składzie mąkę pszenną, nie wiem, z certyfikowanych upraw ekologicznych, olej palmowy bio, ale tak samo zawierają cukier jakby na początku i tak dalej, to nie znaczy, że będą one lepsze i zdrowsze niż ich konwencjonalne odpowiedniki. Także zwracam Wam na to uwagę, bo zazwyczaj takie produkty są dużo droższe i mamy taką tendencję, że właśnie klasyfikujemy je jako zdrowe, więc można je jeść bez limitu, całą paczkę naraz. Oczywiście są teraz słodycze, które faktycznie właśnie przez to, że nie wiem, są dostępne w jakimś sklepie ze zdrową żywnością, to faktycznie mają dużo lepszy skład niż te konwencjonalne, ale jakby tutaj nie chodzi o certyfikat, tylko chodzi właśnie o składowe, czyli na przykład mąka pełnoziarnista zamiast zwykłej pszennej oczyszczonej, słodzik zamiast cukru i tym podobne. Także pamiętajcie, powtórzę jeszcze raz, bio i eko ciastka to dalej słodycze. To miał być ostatni produkt, ale wpadłam jeszcze na jeden pomysł, także przed ostatnią grupą produktów będą sery wegańskie oparte na oleju kokosowym z wodą, z barwnikiem, żeby wyglądał też tak żółciutko jak zwykły ser. No i oczywiście soli i tam całej reszty. No, jak się domyślacie, nie jest to produkt o jakichś szalonych walorach zdrowotnych, wręcz przeciwnie, także najlepiej jest spożywać je naprawdę sporadycznie, bo są obfitym źródłem nasyconych kwasów tłuszczowych, a przy okazji nie dają nam tyle witamin, składników mineralnych jak takie konwencjonalne sery żółte. Nie oszukujmy się. Oczywiście we wszystkim liczy się umiar i jeżeli jesteście właśnie wielkimi fanami serów, a jesteście na jakiejś diecie roślinnej, to polecam też rozejrzeć się na przykład za serami z nerkowców. Są dużo lepsze właśnie pod kątem wartości odżywczych niż taka kokosowo-wodna, barwnikowa mieszanka, zdecydowanie. I creme de la creme, czyli produkty uzdrawiające, odchudzające, kasza odchudzająca, koktajl odchudzający. Takie produkty nie działają w ten sposób, że nie zmienicie nic w swoim stylu życia, wprowadzicie takiego szejka i nagle będziecie zdrowsi, chudsi i tak dalej. Podstawą odchudzania jest bilans energetyczny, czyli musimy być w deficycie, czyli przyjmować mniej kalorii niż potrzebujemy. Oczywiście często właśnie zastępując posiłek takim szejkiem, no to będziemy ich przyjmować mniej, bo po prostu ten szejk ma mniej kalorii, ale nie wynika to właśnie stricte z jego jakichś tam odchudzających właściwości. Absolutnie Także nie dajcie się nabić w butelkę, bo takie produkty potrafią być bardzo drogie, a dosyć szeroko właśnie reklamowane, chociażby w mediach. Także zwracam uwagę, że naprawdę szkoda Waszych pieniędzy, lepiej wydać je po prostu w sklepie na jakieś fajne produkty spożywcze, które faktycznie wspomogą w fajny sposób Wasz proces odchudzania. No i to byłoby już na dzisiaj tyle. Jestem ciekawa, jakie są Wasze typy produktów, których nie warto kupować i czy coś z tego, co wymieniłam, było dla Was zaskoczeniem. Także dajcie znać w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i na moim Instagramie.